Siemano ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w pierwszym odcinku z Mortal Kombat i gramy dzisiaj Laddera, czyli najbardziej chyba taki standardowy, najbardziej popularny tryb w Mortal Kombat. Zagramy sobie pierwszą dostępną postacią, czyli Skorpionem, kostium z pierwszej części. Gramy na easy, dlatego że na medium zajęłoby to za dużo czasu, a w ten sposób myślę, że uda się to w miarę szybko i sprawnie przejść. Jeżeli nie... Znaczy udało mi się, zmniejszając rozdzielczość odrobinę, ograniczyć przycięcia. Tak powinno być. Od czasu do czasu może być tak, że chwilowo spadną klatki, ale no to już zaleta Mortal Kombat, bo niestety, ale tutaj momentami jest tak dużo efektów na ekranie, że po prostu to po prostu ma spory efekt na... Czekajcie. O! Nie wiem, czy oglądaliście już dzisiejszy odcinek z FIFA, jeżeli nie, to zapraszam, dorzucę w opisie może. A jeżeli nie, to po prostu wejdźcie sobie na kanał i zobaczcie. Obiecywałem, że Mortal będzie, no i jest! Pał! Okazało się, że jednak mi się udało. Wiem, że na razie on mnie w ogóle nie bije. No ale to pierwsza walka z taka nawet, no nie wiem, na hardzie w sumie nie jest taka prosta, ale to... Ja na hardzie, znaczy nie na hardzie, tylko na ekspercie. Dobra, kończymy to. Strasznie fajny jest ten strój, to jest strój z pierwszej części, znaczy on troszkę, oj, dobra, nie wyszło mi fatality, ale to możecie sobie zobaczyć takie fajne zejście. Przecież on w sumie z piekła schodzi do jeszcze niższego piekła, także ostro. Dwa razy flawless, także luzik. Tutaj taka naprawdę walka się zacznie jakoś od czwartej, może piątej rundy. O, walnął mnie. Wow! Okej, dobra, to mi się rzadko udaje, ale fajne jest jak tak, jak ten chwyt wychodzi. Oj. O ty kutasiarzu. Od razu mówię, że mogę przeklinać jakby co, nie ten. Ostrzegam. Zresztą to jest gra od 18 lat, więc nie powinienem w nią grać, to jest nielegalne i karalne i w ogóle jestem przestępcą. Więc jak nie macie 18 lat, to nie oglądajcie, bo to tak nie działa. No chodź tu. A widzicie, teraz się nie udało. Dobra, to dla tych, co nie grali w Mortal Kombat, to w tej części są X-raye tak zwane, czyli ciosy, które pokazują obrażenia wewnętrzne. I właśnie taki cios zrobię. Pał! W jajca, w twarz. Złamana czaszka i pis. I połamane żeberka. Żeberka. W sosie barbecue.
Dobra, teraz mi wyjdzie Fatality. No i Fatality, czyli takie bardzo widowiskowe wykończenie przeciwnika i... To ciało gdzieś tam poleciało w ciemność i nie wiadomo, gdzie się podziało.
Scorpion wins. Flawless.
O, i Flawless, i Fatality. Kozacko. Więc tak, to wygląda w ten sposób, że macie 7 walk z normalnymi przeciwnikami, każda walka jest coraz trudniejsza, a następnie na końcu jest walka, znaczy tak, jest walka z Shang Tsungiem, tym co tam siedzi z tyłu na tronie w tej planszy. I on jest dosyć szybkim przeciwnikiem, a do tego potrafi przyjmować różne postacie, przemieniać się w innych wojowników, albo nawet w nas samych, więc jest postacią dosyć trudną, moim zdaniem najtrudniejszą z tych wszystkich postaci, jakimi będziemy mieli okazję walczyć. Następnie jest czteroręki potwór, jest to albo Goro, albo Kintaro, nie pamiętam, bo to losowo jest, które akurat tym razem, ale chyba Goro, tak mi się zdaje, że Goro. I na końcu Shao Kahn, który jest takim ostatnim bossem. No i na końcu zobaczymy filmik końcowy. Dobra. Znowu mam X-Raya, także teraz muszę tylko go chwycić. Czy w sumie nie muszę, ale w ten sposób to jest pewniejsze, bo on się nie może tego zablokować w ten sposób. A ten cios jest mega, mega mocny. No ty. Dzisiaj już zaczynają powoli coś tam blokować. Ja jeszcze nie zacząłem właściwie, więc... No kurde, grubasie. Dobra, i chwytem kończymy. Chwyt jest fajny, a rzadko go ludzie wykorzystują, dlatego że on przełamuje obronę. Dobra, to teraz inne fatality. Umiem niestety tylko dwa skorpionem. Pozostałe wymagają skoku w górę, a ja... Skoku w górę, no skoku w dół. Pozostałe wymagają skoku, znaczy w sensie strzałki w górę, ale właśnie bez skoku. Ja nie wiem, bo wiem, że to się powinno chyba jakoś robić na bloku czy coś. Ale mi to nie wychodzi. Może jeżeli ktoś z was gra w Mortal Kombat i wie, jak to się robi, to poproszę. W napadzie do innej gry, do Xboxa gram, tak w ogóle. Fajne jest to kombo, nauczyłem się ostatnio, jak próbowałem nagrywać, to grałem przeciwko Skorpionowi i on zrobił przeciwko mnie ten trik. O ty. Smoke w sumie jest też mocną postacią. Mam kilka postaci, które mam naprawdę dobrze ogarnięte. Znaczy, naprawdę dobrze ogarnięte. No potrafię nimi wygrać ladera. Takich postaci jest dobra. No, nie jest ich za dużo, ale kilka jest. Więc jeżeli wam się to spodoba, zobaczymy, czy odbierzecie to tak dobrze jak Smaczną Planetę, czy nie. Miała być kamerka, ale ostatnio jak próbowałem tą kamerką nagrywać, to miałem z tym tyle problemów, że stwierdziłem, że może kiedy indziej.
Dobra, to X-Ray. O. Jeżeli jesteście zainteresowani oglądaniem Story Mode, to ja go nie będę robić, bo są z tym jakieś problemy podobno. Tam się czepia się ta firma, to jest Warner Bros. Chyba. Oj, nie wyszło X-Ray, ale Rock kręci Story Mode'a, także... A Hesher nawet z polskimi napisami sprzed 2 lat chyba. Dobra, to zrobimy znowu pierwszą. Oj, shit. Źle wcisnąłem, nie pomyślałem, co robię w ogóle. Ale Scorpion ma fajne zejście, nawet jak nie ma fatality. No i ten strój jest kozacki, jest taki oldschoolowy. Co prawda, no ja raczej nie pamiętam czasów pierwszego Mortala, no bo nie było mnie wtedy jeszcze przez dobrych parę lat na świecie. Ale no doceniam serię, to jest pierwsza część, w jaką gram. Wcześniej byłem raczej takim, za czasów PlayStation 2 jeszcze byłem Tekken 5 i tak dalej. Mam Tekkena w sumie nawet dalej. O, widzicie, teraz się udało bez chwytania. O fuck, komar mnie ugryzł w ucho, jaka hamuwa. Swędzi, dobra. O shit, nie uniknąłem tego. Tego można uniknąć. Ewentualnie można ją kopnąć w powietrzu i wtedy też się to jakby blokuje.
Round 2. Fight!
Skorpion nie jest żywą postacią tak w ogóle. On jest jakimś tam przyzwanym z piekła czymś tam. Znaczy on kiedyś był człowiekiem, ale został ożywiony. Shit. W ogóle to powiedzcie mi, jakby wam odpowiadało. Czy wolicie, żebym po prostu gadał o tym, co robię? O lol! A, ja enchanta zużyłem przez przypadek, dobra. Tak, takie płonące coś wysłałem. O, tego ataku jeszcze nie używałem i w sumie nie używałem też wejścia na nogi, które całkiem sporo damage'u zabiera. I podbródkowym. No i robimy drugie. To jest... A, soczyście. Prosto w klatę.
Scorpion wins.
Chyba najgorsze fatality w grze ma chyba Skarlet. Ona ma takie, że się tacza w krwi. Może kiedyś nią zagram i wam pokażę to fatality, ale no dosyć, dosyć niefajne. O! Z Jaxem strasznie nie lubię walczyć. Potwornie nie lubię z nim walczyć. Strasznie mocną postacią generalnie. Co prawda nie ma zbyt wielu dobrych ataków specjalnych, ale on tymi zwykłymi atakami potrafi wyrządzić więcej szkód niż ja. To jest fajne, bo tego się nie da blokować.
No. W końcu go zaspamuję. Oj shit. No widzicie? Jedno combo i już mnie prawie zajechał. Dobra, zrobię mu X-raya w tej rundzie, żeby mieć pewność, że to wygram, bo już by zaczynało się robić nieprzyjemnie. I klata. W ogóle jeżeli ktoś z was ma Mortal Kombat, to napiszcie w komentarzach swój nick na Steamie. To możliwe, że coś może pokręcę z widzami albo po prostu sobie pogram, bo jest tutaj tryb online oczywiście. Więc jeżeli macie Mortal Kombat, a jeżeli nie macie, to jest chyba ja kupiłem w Empiku osobiście, więc za chyba 59 zł czy coś takiego, więc nie jest to jakaś duża kasa, a w sumie gra wyszła naprawdę niedawno, bo wyszła parę miesięcy temu. Znaczy na konsolach wyszła chyba z 2 lata temu, ale na PC jest dopiero od niedawna. To powinno go wykończyć? Nie. Tak! O, spoko. Dobra. Nie lubię. Znaczy, lubię Jaxa, lubię grać Jaxem w miarę. Nie umiem, nie mam go takiego ogarniętego, ale jest strasznie mocny. Nie cierpię walczyć przeciwko niemu, Kabalowi i jeszcze paru innym postaciom. Z drugiej strony na przykład ze Strikerem zawsze sobie radzę, a sam Strikerem gram dosyć dobrze, bo podobno jest postacią dosyć wolną. Widzicie teraz Kung Lao, ja go też nie lubię, bo ma ten kapelutek. Strasznie jest szybką postacią i taką nieprzyjemną. I znowu walczymy na tej samej arenie. Słabo. No, nie wyszedł mi podbródkowy. Masz teraz. Ha. Podbródkowe są strasznie mocne. Czy ja wiem, że w prawdziwym życiu podbródkowe są naprawdę bardzo mocnymi ciosami, tak jak takimi, które potrafią mocno zaszkodzić, ale nie, że w grze są mocniejsze od tego, na przykład, od podpalenia. No przestań się teleportować, głupi. Ha! Dobra, chwytak. O! To zawsze jakoś tak, zawsze mi się zdaje, że zostanie mu troszkę życia, a jednak nie! A jednak nie! O! Ha! Knucie. Straszne jest to jego obracanie się, wkurza mnie to. A! Knuciaku ty. Pu, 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 pu. Dobra, mam go i pał. O Jezu, ta gra jest świetna, ja naprawdę ostatnimi czasy w nią gram całe, całe mnóstwo czasu. Zdaje mi się, że dużo ale go zaspamowałem tym. Zdaje mi się, że dużo czasu, znaczy no nie zdaje mi się, jestem pewien, że gram w nią dużo więcej czasu niż na przykład w FIFA. Dobra, po prostu wiecie, to jest najnowsza moja gra w tym momencie i mam na nią fazę, więc w nią dużo gram.
Robię tak, bo jakby co robię te fatality cały czas, bo po prostu po pierwsze są... Po to jest Mortal Kombat, żeby zabijać przeciwników i tak dalej, a poza tym jest za to sporo punktów. Ja już co prawda wydałem ponad 250 w sklepie, ale w dalszym ciągu mi parę jeszcze zostało nagrobków do odblokowania, może wam kiedyś pokażę, jak to wygląda. Dobra, mamy Goro, ale to za chwilę. Najpierw Shang Tsung. Z nim mogą być problemy. Zdaje mi się, że to może być moja pierwsza runda, którą przegram tutaj, może nawet walka. A, i złapał first hita i słabo, bo first hit złapał... Chociaż nie, w sumie to nie wiem, jakoś tak dziwnie, dziwnie tego first hita złapał. Dobra, Kenshi, do niego muszę podchodzić, nie mogę go trzymać na odległość, bo on ma strasznie mocne te swoje klony. Dobra. Shit. Shit. Widzicie, strasznie jest szybki po prostu, jak on gra tymi postaciami. No właśnie, shit. Ja mówię, z nim mam największe problemy ze wszystkich tych postaci. Już później powinno być odrobinę lepiej. No. No nie, no kurde, nie zrobisz mi... O, chciałem mu X-raya zrobić, ale... <laughs> No nie, kurde! Kurde! Chodź tu, knucie. Dobra. Coś tam mu tym zabiorę, tylko teraz no i nie uda mi się tego dojechać w tej rundzie. Że przepraszam, zawiodłem was. A, fuck. Mógłbym chociaż jakąś fatalitkę zrobić fajną. To nie, nie, nie. Ło, shit. No, więc przegrałem. Ale to jest chociaż fajne, że nie muszę wrzucać tego. Nie muszę wrzucać kasy do automatu. Ale to kurde, kiedyś musiało kasy zbierać. W sumie ja kiedyś ten, w sumie... Czy wiecie, te pierwsze części w sensie? Ja kiedyś grałem tyle w Metal Sluga, to się tak nazywało, to no tak, Metal Slug, że miałem odcisk na kciuku od grania na automacie. Także no to było już, byłem takim hardkorowym nerdem w to. No nie, no kurde, miałeś połowę mojego życia. Chciałem ci właśnie to zrobić, no ty knucie, o masz, dobra. Może mi się uda wygrać tą rundę. Jest potwornie szybką postacią. Dobra, yeah, bitch. Sam sobie wpierdoliłem. Dobra, mam jedną rundę. Teraz jeszcze drugą, w drugiej go rozpykać.
No nie, jeszcze Jax, no. Dobra, mam go. Nie to, nie to, chciałem podbródkowy. Nie złapałem. Dobra, masz, masz. Ha, mam go. Dobra, mam to, mam to, mam. No what the fuck? Jakie cheaty włączyła, nie? Dobra, nie. Nie! Jest! O kurde! <laughs> Chciałem go wykończyć chwytem, żeby przebić się przez blok. O, tu takie coś. O ty. Dobra, było blisko, naprawdę. Ale za pierwszym razem przegrałem dwie rundy, teraz też przegrałem dwie rundy. Napiję się wody. A jego wysłałem do piekła. No i gicier. Dobra, teraz Goro. Na Goro nie można robić chwytów, bo jest za duży. Tak samo na Shao Kahnie. Do tego ma cztery łapki i często ma niewrażliwość, więc po prostu jest niewrażliwy na moje ataki. No i ma do tego, no właśnie. No ma do tego sporo ataków, których ja nie umiem zablokować, bo po prostu się nie da. I już ma X-Raya, którym, nawiasem mówiąc, zabiera mi 50% życia, zamiast standardowego tam 30 paru. No i jednym ciosem mi zabiera tyle życia, że mogę się. No właśnie, teraz zobaczycie, że prawdopodobnie, no chyba mnie zjedzie do końca, no. No, przyjemnie. No więc tak, Goro też jest trudny. No shit, muszę ci X-Raya zrobić, sorry ziom. Dobra, mam. Ale jemu to też z drugiej strony zabierze 20%, czy tam kilkanaście nawet. Nie no, 20 chyba jakoś. Nie no, mniej. Nie, no jasne, zaspamuj mnie. Dobra. No to jest dobre kombo na niego najwyraźniej. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No idź se, brudasie wielki. Boże, no. Także mówię, gdybym grał na medium, no oplułeś mi monitor, brudasie głupi. Gdybym grał na wyższym poziomie trudności, to po prostu byłoby trudno. Okej, dobra, nie pogardzę. To bym po prostu... Byłoby mi naprawdę ciężko, żeby go pokonać. No nie tylko jego, bo z Shao Kahnem też będzie trudno. Co?
Dobra, jest X-Ray. A zawsze coś. Chyba już ma mniej życia ode mnie, tak jest. Co? No wejście na nogi też ma odporność. Dobra, chwycę go, nie chwycę go. Dobra. Okej, dobra, pierwsza runda jest moja. Teraz tylko go wykończyć. Ma jakieś ostrza na nogę w ogóle. Lata na bosaka, pokaleczysz, wpadniesz na klocki Lego i co? I umrzesz. No i oczywiście, kurde, on zabiera mi tyle zwykłym ciosem, co ja mu X-rayem, nie? Oczywiście. Rozumiem, że nie może być za łatwo, no ale... Bez przesadyzmu, proszę. Dobra, muszę go troszkę przyspamić, przepraszam, ale muszę, bo chcę to wygrać. Nie chcę was zamęczać strasznie długą walką z jednym przeciwnikiem. No, ty knucie. O, mogłem go X-rayem wykończyć, ale na nim nie można zrobić fatality. Byłoby to chyba zbyt skomplikowane trochę na system po prostu tego. Na system. Zresztą no nie wiem w sumie, czy mogę go zabić w ogóle. Chyba w grze on nie umiera, tak mi się zdaje. Widzicie, tam jest przywiązana Skarlet, jest Kitana. On ma mnóstwo ataków, których się nie da zablokować. Więc no trzeba z nim naprawdę uważać, z Shao Kahnem. W tych jego atakach, którymi on się nie przyje w ogóle, w sensie moimi atakami, którymi on się... O, i to jest stun, nie dość, nie zatrzymuje w miejscu, to jeszcze zadaje mi masę damage. No, już chyba po tej rundzie. Dlatego nie będę zużywał X-raya. Zużyję go teraz. Spróbujemy go dojechać. Muszę nad nim skakać, bo on ma te wszystkie ciosy zadaje na wprost, więc... No, tylko że często jest, nie można go też przeskoczyć z tego powodu. Złapię... Nie, shit, nie, ten młot trzeba przeskoczyć. No kurde, chwyci ty grubasie, głupi. Ale go zwyzwałem, ale go dojechałem, niczym kloców. No kurde, walnąłem cię prosto w mordę, a ty mnie rzuciłeś włócznią, no jaka hamuwa w jajca. Dlaczego ten cios w jajca tak mało damage'a zajmuje? Jedną połowę życia nagle. Zresztą no tu w sumie nikt nie ma jaj, więc... Chyba nie mogli tak zrobić. O, się śmiejesz?
No. Kurde. O, fatality mi zrobi. Któro? O, z młotem. Drugie jest fajniejsze, mi się drugie bardziej podoba. Drugie fatality ma takie, że tak wbija we mnie ręce i mnie tak rozrywa na pół. To jest fajniejsze. O, dobra. Retry. Retry.
Round one. Fight!
Dobra, skoczę. To nie był dobry pomysł. To też nie był dobry pomysł. Dobra. Cyk, cyk, cyk. No jakim cudem zablokowałeś mi cios? Przecież biłem. No ja <laughs> nie lubię go. Strasznie. No oczywiście jego X-ray też zabiera mi 70% życia. Nie no, 50 parę. A oczywiście na świecie jest mnóstwo ludzi, którzy pokonują cały ladder na ekspercie bez straty rundy. Ale to są jakieś pro elo elo koksy i najczęściej nie grają Skorpionem. W sensie to jest coś takiego, że Skorpion jest mega popularny. Jak się gra online na przykład, to połowa ludzi gra Skorpionem. Ale to dlatego, że jest postacią dosyć prostą i dosyć łatwo jest nim robić właśnie combo. No dlatego ja mam... No ja nie jestem jakimś mega pro elo kozakiem. Dlatego właśnie dobrze nim gram, bo on jest dosyć prostą postacią do grania. Natomiast, jakby to powiedzieć... No, chciałem teraz podbródkowo, nie chciałem cię już podbijać. Nie chciałem cię podpalać, w sensie. Nie no jasne, podbródkowym nic mi się nie stało, dzięki ziom. Dobra, skopa teraz. O, minimalnie, minimalnie, łodzio! Łodzio! Dobra. Ciapnąłem go. Ta runda moja. O nie, on ma X-raya, to jest finalna runda. Ja nie mam X-raya, co najlepsze. O nie, shit. Uuu! Udało się! Znaczy dobra, jeszcze się nie udało, ale udało się uniknąć X-raya, to połowa sukcesu. O nie. Czego on się tak rzadko śmieje? On powinien cieszyć mordę cały czas, wtedy mam jakieś szanse. Nie, nie, nie. Proszę. Dobra, może coś jeszcze się uda zrobić. A może jednak nie? Nie, fuck. Miałem, że ja może by się coś udało zrobić. Dobra, ale walczymy, walczymy. Nie ma poddawania się. Tuczemy go, ja skurwysyna. Dobra, tam się będziesz do niego tulić, ty. W ogóle kurwa, jakie ma laczki. Takie śmieszne ciapki. W jakichś sandałach popiernicza. Dobra, mam first hita, to najważniejsze.
Więc może mi się uda sadzić. Z reguły z nim jak wygrywam, to wygrywam w ten sposób, że wygrywam pierwszą rundę, a później ostatnią, bo w drugiej no, on łapie mi X-Raya albo mnie w jakiś inny sposób rozwala, a w trzeciej znowu ja mam X-Raya. Kurde, chciałem go z buta ściągnąć, bo to combo go jakby nawet mu przebija tego. Przebija mu jego combo. Dobra, ta runda moja. Mam nadzieję, że mu zjadę tyle życia X-Rayem. Zjadę, zjadę. Dobra. Pierwsza runda moja, drugą pewnie przegram, więc tylko wygrać trzecią. No, muszę naładować X-Raya do tego czasu. No, 15% X-Rayem, elo. Skok. Podbródkowym, no, knurze. Shit. Masz. Chodź tu, chodź tu. Pau! No, to jest dobre, bo to go blokuje mojego combo. Dobra, to jeszcze raz. Czy nie może mnie uderzyć w ten sposób? Shit, blokował. Na nóżki, haha. O, fuck. Oj, on by mnie rozwalił, już by mnie rozwalił. A jestem naprawdę blisko. Yeah, bitch! Wygrałem. Ha! Dobra, masz knucie. I pa! I podbródkowym wykończenie. Dobra. Także walki to by było na tyle. Teraz obejrzymy filmik końcowy i kończymy odcinek. To jest właśnie Skarlet, ona ma najgorsze fatality w grze.
Shao Kahn's death did nothing to relieve Scorpion's pain. The loss of his kin still weighed heavily upon him. For reasons he could neither explain nor understand, he was drawn to the home of the Shirai Ryu. Standing amid the rubble in solemn contemplation, Scorpion was visited by apparitions of his fallen comrades, who revealed the true mastermind behind their brutal deaths. Enraged, he returned to the Netherrealm. As the spirits of his kin immobilized Quan Chi, Scorpion slew him, finally avenging their deaths.
Taki Ghost Rider, nie? Nawet można nim zrobić ten cios, ale niestety nie umiem. To jest fatality. Także dobra. 16 minut, 6 fatality, no 4 mecze przegrane i 3 razy flawless. Także to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, to bardzo mi pomoże. No i oczywiście mam nadzieję, że będzie sporo wyświetleń, że będzie wam się to podobać, no bo wiecie, nie jestem pewien co do tej serii, więc chcę po prostu zobaczyć, jak wam się podobało. Także dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia następnym razem. Hej!